Witajcie, Marvo M siedemset osiem W. Taka myszka będzie dzisiaj recenzowana. Jest to myszka bezprzewodowa i to myszka pionowa, kosztująca poniżej stu złotych. Można ją kupić za około dziewięćdziesiąt i jest to myszka przeznaczona przede wszystkim do gier komputerowych. W co jest wyposażona i jak to się sprawdza w praktyce, tego wszystkiego dowiecie się dzisiaj, a dokładne ceny zawsze sprawdzicie w linkach w opisie filmu. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Marvo M siedemset osiem W, bezprzewodowa myszka optyczna, do tego myszka pionowa, w cenie około dziewięćdziesięciu paru złotych. Sprawdźmy na początek podstawowe specyfikacje. Mamy R G B typu Rainbow, optyczny sensor, łączność dwa przecinek cztery gigaherca, zasięg do dziesięciu metrów, siedem przycisków, cztery wartości D P I, osiemset, tysiąc dwieście, tysiąc sześćset i dwa tysiące czterysta, trzy miliony kliknięć żywotności przełączników pod przyciskami głównymi, próbkowanie do dwustu pięćdziesięciu herców, wymiary sto pięć na siedemdziesiąt na osiemdziesiąt cztery, waga sto siedemnaście gramów. Tym, że te wymiary w przypadku myszki pionowej wypadają zupełnie inaczej. Takie myszki przede wszystkim są polecane dla osób, które podczas użytkowania klasycznej myszki, podczas takiego zwyczajnego chwytu odczuwają jakiekolwiek bóle w nadgarstkach, w przedramieniu. Taka myszka powoduje, że ułożenie przedramienia jest naturalne, poprawne. Może to też przyczynić się do likwidacji jakichś właśnie dolegliwości bólowych związanych z użytkowaniem klasycznych myszek. To tyle tytułem wstępu. W zestawie mamy instrukcję. Ta myszka nie posiada żadnych sterowników. Jest też naklejka, przewód do ładowania typu micro U S B. No i sama myszka sto siedemnaście gramów, zważmy ją. Dokładnie sto dziewiętnaście pokazuje moja waga, więc się tutaj zgadza. Od spodu myszka wygląda tak, mamy dwa ślizgacze, mamy ukryty ten czujnik, jest także przycisk i dwa suwaki. Do czego to wszystko służy, dowiecie się za chwilkę w części testowej na spokojnie. Mamy tutaj także gniazdo do ładowania. Tutaj mamy gumowane tworzywo z taką fakturą dla polepszenia chwytu. Tutaj mamy po prostu gumowane tworzywo gładkie i ponownie faktura dla lepszego chwytu. Trzy przyciski w sekcji dolnej i mamy tutaj srebrny element. Tutaj będą ledy, odrobina błyszczących plastików i główna powierzchnia, która też jest pokryta takim gumowanym tworzywem. Rolka, która jest tutaj ergonomicznie przechylona, przesuwa się dość lekko, no i za wiele nie wystaje. A jest to myszka pionowa, więc tutaj ten chwyt jest zupełnie inny. Sprawdźmy sobie, jak klikają te poszczególne przyciski. Zaczniemy od głównych. Dość twardy klik, ale dość duży skok przycisku. Przyciski są też mocno zaokrąglone, więc tutaj daje takie specyficzne uczucie. Rolka, która kręci się dość lekko, odrobinę ząbkuje i jako przycisk trzeba ją wcisnąć dość mocno. Przyciski boczne umieszczone dość specyficznie jak na myszkę pionową, ponieważ tak na samym dole.
Klik jest lekki i taki dość głuchy. Ten z tyłu wydaje nieco inny dźwięk. A z przodu taki bardziej dyskretny. I jeszcze ten tutaj przycisk też działa leciutko. No i po podłączeniu myszka wygląda tak. Jeden z suwaczków włącza myszkę, a drugi po prostu wyłącza ledy. Ledy są dookoła całej myszki oraz mamy jeszcze takie kolorowe logo Marvo tutaj. Te kolory się zmieniają. Jest takie przygasanie, tak więc to jest też element LEDowy. Natomiast mamy tu jeszcze na dole przycisk, gdzie możemy sobie włączyć pojedynczy kolor tego paska LEDowego. Tutaj na górze cały czas to żyje własnym życiem. Natomiast tutaj możemy sobie właśnie włączyć, wyłączyć te efekty. Możemy też wyłączyć pasek, ale nie wyłączając góry. I mamy kolejne kolory. Przeklikamy to sobie po kolei. Jest też tryb pulsujący. Tego typu efekt. Płynna przemiana kolorów, bardzo ładnie to wygląda. Coś w tym stylu. Kolejny efekt wygląda tak. Szybkie R G B. Potem taki efekt. No naprawdę mamy tego sporo. Kolejny efekt. I wracamy. I to już mieliście ten pierwszy efekt, tak więc jest tego naprawdę sporo. Jest w czym wybierać. Co do ślizgaczy, są naprawdę niezłe, natomiast to jest myszka pionowa, więc ona porusza się inaczej niż tradycyjna myszka, natomiast w praktyce wypada to naprawdę dobrze. Oczywiście do takiej myszki trzeba się przyzwyczaić, przywyknąć do trzymania dłoni w ten sposób. Jak już się przywyknie, jest naprawdę bardzo wygodnie. Jeśli chodzi o przemianę D P I, to mamy tutaj informacje w postaci kolorowych mrugnięć. Mamy tak, niebieskie, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Mamy pięć wartości, a w instrukcji i na pudełku mamy wyraźnie opisane cztery, osiemset, tysiąc dwieście, tysiąc sześćset i dwa tysiące czterysta. Natomiast ostatnie dwie wartości są po prostu interpolowane. Natomiast nie zauważyłem, żeby ta myszka miała jakiś wskaźnik naładowania baterii, ale ja jej używam już grubo ponad tydzień i ona się jeszcze nie rozładowała, pomimo że ma dość sporo LEDów. Podejrzewam, że jakbyście te LEDy sobie całkowicie wyłączyli, to ona może działać na jednym ładowaniu nawet kilka miesięcy. W tej części recenzji muszę Wam powiedzieć jeszcze o jednym takim niewielkim minusiku. Tą myszkę trzeba ładować przewodem, który jest w zestawie. Mamy tutaj gniazdo micro U S B, czyli teoretycznie moglibyście jakiś inny przewód sobie tutaj przystosować. Natomiast gniazdo ma taką niewielką wypustkę i też jest dość głębokie, czyli taka standardowa wtyczka po prostu nie sięgnie do końca. Głęboko zostało to osadzone. Tak więc gniazdo ma wypustkę, a przewód ma tutaj wycięcie. Tak więc no, trzeba po prostu używać tego przewodu do ładowania. Jeśli go zgubicie, no to będzie niemały problem. Kiedy podłączycie myszkę do ładowania, mamy tutaj kolor niebieski albo czerwony. Jeśli jest niebieski, to znaczy, że jest powyżej pięćdziesięciu procent. Natomiast jeśli myszka ma mało mocy, no to będzie wtedy tutaj się wyświetlał nam inny kolor. Tutaj oczywiście od spodu jest miejsce na ten czujnik bezprzewodowy. A i trzeba powiedzieć też, że myszka przez kabel tylko i wyłącznie się ładuje, po prostu nie działa przewodowo, tylko i wyłącznie z tym odbiornikiem. Sprawdźmy sobie próbkowanie.
No i zgadza się ze specyfikacją, myszka wyciąga do dwustu pięćdziesięciu herców maksymalnie. No i nie ma software'u, więc sprawdzamy precyzję, ustawiam najniższe D P I, czyli osiemset. Sprawdzamy interpolację. Pierwsze D P I brak, drugie D P I, czyli tysiąc dwieście nie ma, tysiąc sześćset i dwa tysiące czterysta jest interpolacja. I pomimo, że na opakowaniu są cztery wartości D P I, tutaj mamy też piąte, kolor żółty, ale ta piąta wartość dodatkowa też jest interpolowana. Dokładnie ten sam efekt jest na podkładce twardej. I sprawdzamy precyzję. osiemset na podkładce twardej, czyli szybki ruch, ale całkiem dobrej jakości. Wchodzimy na tysiąc sześćset. Jeszcze dość przyzwoicie. Jakiegoś dużego angle snappingu też nie ma. dwa tysiące czterysta. No spadek precyzji jest już wyraźny. I dodatkowe D P I też niestety precyzja jest niższa i jest też akceleracja. No i angle snapping momentami tutaj przy szybkich ruchach pojawia się bardzo duży. Podkładka miękka, czyli bardziej powolny ruch, bardziej precyzyjny i to się potwierdza. osiemset super. tysiąc sześćset ruch już dużo szybszy, ale cały czas jeszcze przyzwoity. dwa tysiące czterysta. Jest widoczny spadek precyzji i też angle snapping i dodatkowe D P I, też duży spadek precyzji. A więc po prostu polecam stosować te pierwsze trzy wartości, a tych dwóch dodatkowych no już raczej nie. Sprawdzę jeszcze parametr lift off distance, chociaż myszki pionowej raczej przy graniu się tak nie unosi jak standardowej. Natomiast L O D powiem, że jest tutaj tak czy tak niskie, ponieważ na dwóch płytach ta myszka już nie działa, więc jest to poniżej dwóch milimetrów, a na jednej płycie działa. Czyli prawdopodobnie są to właśnie dwa milimetry, jeśli chodzi o wartość tego parametru L O D. No i zabierzmy się za testy w grze. Testujemy myszkę strzelnica w Apex Legends osiemset. Jak widzicie, po lekkim przyzwyczajeniu się nie ma żadnego problemu z precyzyjnym celowaniem przy pomocy takiej myszki. Wręcz bym powiedział, że jak ktoś polubi ten chwyt, to może być <laughs> bardziej precyzyjne to, e, paradoksalnie niż używanie klasycznej myszki. Ponieważ to jest taki intuicyjny ruch niewielki ręką i w praktyce wypada to precyzyjnie, natomiast sam sensor jakiś topowy nie jest, jest to bardziej podstawowy sensor, ale jako że myszka pionowa bazuje bardziej na takich delikatnych ruchach niż na jakimś przesuwaniu po całej podkładce jak klasyczna myszka, to jest to precyzja moim zdaniem do takich gier nawet szybkich i dynamicznych dość wystarczająca. Przynajmniej na niższym D P I, ponieważ sprawdźmy sobie teraz tysiąc dwieście. Ruch jest już dużo szybszy, ale nadal ruchy nadgarstka są bardzo minimalne. Teraz mamy tysiąc sześćset, już szybki ruch.
Tutaj ruch jest bardzo minimalny i już precyzja nie jest aż tak wysoka w praktyce. Gładkość tego ruchu nie jest tak dobra, ponieważ czuć takie lekkie przeskakiwanie. Natomiast jak to wypada w przypadku szybkich ruchów, osiemset bez problemu, tysiąc dwieście jeszcze ok. tysiąc sześćset trochę ten kursor momentami może przeskakiwać, pojawia się akceleracja. Przy okazji też takich kombinacji nie ma na przykład opisanych w instrukcji, ale jak naciśniemy D P I plus prawy, a D P I plus lewy, zmienia nam te tryby L E D ów tutaj. Więc mamy jeszcze takie dodatkowe skróty. Tak więc niższe D P I całkiem ok, te wyższe, no niestety już nie do końca, ale sensor jest tu podstawowy, myszka też jest niedroga. Ok, czas na podsumowanie. Myszka ma sporo plusów, jak i pewne mankamenty. Jeśli chodzi o największe zalety, no to dość długa wytrzymałość na jednym ładowaniu, przyjemnie klikające zaokrąglone przyciski główne oraz wygodny kształt myszki. Jeśli ktoś się przyzwyczai do tego kształtu, no to naprawdę jest dobrze. Do tego dodatkowe przyciski, które na ogół umieszczone są w górnej części myszek pionowych, a tutaj umieszczone są na dole i powiem Wam, że to umieszczenie jest całkiem wygodne, po prostu sprawdza się w praktyce całkiem ok. Do tego myszka ma sporo L E D ów, co oczywiście może się podobać, ale w razie czego możemy je wyłączyć, przez co dłużej będzie pracowała na jednym ładowaniu. Co do sensora, jest to sensor dość podstawowy, ale nawet w takich średnio wymagających grach jeszcze daje radę, ponieważ w przypadku myszek pionowych ruch odbywa się troszeczkę inaczej niż w myszkach klasycznych, dlatego moim zdaniem aż takie wielkie wartości D P I nie są potrzebne i sensor nie musi być aż tak bardzo precyzyjny, chociaż grając w najszybsze i najbardziej wymagające gry możemy tutaj odczuć pewne niedostatki. No i fajnie, że w tej myszce w postaci koloru mamy zaznaczoną wartość D P I, nie musimy wybierać tutaj wartości na czuja, ale nie mamy software'u, czyli nie możemy sprawdzić chociażby poziomu naładowania baterii w myszce. To są właśnie pewne mankamenty, ale generalnie patrząc na wszystkie zalety, na fakt, że jest to myszka bezprzewodowa, do tego pionowa, czyli bardzo wygodna, pozwalająca wyeliminować wszelkie dolegliwości związane z jakimiś zwyrodnieniami nadgarstków czy kości przedramienia, no to myślę, że ta cena jest całkiem ok. Natomiast jestem przekonany, że da się ją kupić też taniej, tak więc pamiętajcie, żeby sprawdzić sobie cenę, klikając w linki w opisie filmu, wtedy będziecie wiedzieć, gdzie ją można kupić najtaniej. Natomiast jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, chcielibyście jakoś wesprzeć mój kanał, a jeszcze nie subskrybujecie, to najlepiej kliknąć ten przycisk subskrybuj. Nic to nie kosztuje, a dla mnie to znaczy naprawdę wiele. Tak więc kliknięte, dziękuję bardzo. Na kanale ponad dwa i pół tysiąca filmów, więc jest co oglądać. Pozdrawiam także moich stałych widzów. Dzięki, że jesteście. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się.